Zdziwion dwanaście. Dopadł był wiersz z wierszowin starowinnych. Przy zdziwionie po obu stronach stajemy muzykami grającymi marsza weselnego na strunach żylnych. Do nieb po najdłuższym życiu wkroczymy radośnie, licząc na miłosierdzie Najwyższego, Pana życia, głównie nieśmierci. W wieczninach wieczności, w począsach losu, w potrącach słów o brzegi warg, ze zdziwionami, dziwiącymi się ciągle zmartwychwstańczymi zwieczninami, zwieczniającymi nasze wieczności.